Siemaneczko, z tej strony MATRIX T V i dzisiaj nagrywam odcinek Q and A.
Nie wiem, że... A czy pan tego nie skończył? Może pan jest polownicą?
Tak, Q and A.
Szczerze nie. Ale czy pan nie rozumie, że restaurator to jest ktoś, który umie prowadzić restauracja, zna się na jedzeniu, lubi jeść.
Dobrze mnie słychać teraz, bo się trochę przesunąłem.
Ja tak nie zakładam zakładu fryzjerskiego, ani chociaż może z tym bym sobie lepiej dała radę, niż by kuchnią, ani nie, nie mam protetyki.
Nie... Wbijajcie na mój kanał. Mówię wam, wbijajcie.
Wiesz, to jest ogromna, wielka, trudna, ciężka wiedza.
Nie mam do was pretensji, ale sorry, ja też się zachowałem źle.
Gotowanie nie powinno przyjemność.
Bo nie nagrywałem tak długo odcinków.
A pani lubi gotować?
A wiecie, jak ma się dwanaście lat, tak się długo.
Nie powiem, że nie, ale też nie, że...
Niedługo będę miał trzynaście, tak, trzynaście, powtarzam.
Jakąś Dokładnie. Jakby pani pokazała wołowinę, czy wołowinę, czy pani by rozróżniła to mięso?
trzynaście. Powtarzam, trzynaście, już słyszeliście to.
Sałatkę. Tylko. Nie gadać.
Yy.
Szansa. Ktokolwiek zna się na kuchni. Tutaj to się nie tak
No i przechodzimy do Q and A.
Drugiego tak wyrównanego zespołu ze świecą szukać. Chyba że znajdzie się ktoś, kto zawyży poprzednio.
Niedługo Halloween,
No i prędzej pani Teresa pewnie.
więc nie wiem, w co się przebrać.
Która by pani pomysł na tego, żeby powiedzieć do karetki będzie Martin
Tak, Halloween, wow. Halloween, tak, Halloween.
Czy ja? Nie wiem, czy dam radę.
Nagram odcinek halloweenowy z Mateuszem Postrzygaczem, a czy Nox, Nexo, a nie Noxo, Nexo T V. Wbijajcie na kanały Śmierciono, Śmiercionośny, Polski Nietoperz, mój oczywiście, Milnera T V, Pablo, Peter, Peterman,
Myślałem, że trochę są bardziej doświadczeni właściciel gastronomii, z potrawami na przykład. A tu się okazuje, że
yy, jeszcze, czekajcie, yy, Rezi albo Rezigiusz,
że chyba mylali, że wiedza na temat
To jest tak.
albo Rezi Play Guy, yy, nie, Rezi Play Guy nie, yy, Multiplay Guns,
Wśród kobiet nas pani Teresa na pewno ma największe doświadczenie w gotowaniu.
Do tej wczoraj chyba nie gotowała pani.
Multiplay Game, wbijajcie na ich kanały, na tych zawalistych, superowych.
Ja myślę, że w kuchni. Zapraszam.
Panie Teresie się to wcale nie oznacza się lampy.
I jeszcze Stu. To są moi najlepsi youtuberzy. Naruciak, Blow, yy, yy, czekaj,
Brudne. Mamy pies, prawda? Czyli znowu zrobiliście Państwo porządek po wierzchu. No i tutaj teraz spód piekarnika jest taki.
Izaka,
Jest to na koszulkę bardzo szkodliwe.
Izak, czeka, no, no i to wszystko.
To wszystko jest do wyrzucenia.
Brudne, zaniedbane i niedoczyszczone do
No i teraz przechodzimy do Q and A. Co chcecie nagrywać? A czy, kurde, co chcecie, żebym ja nagrywał? Czy, czy challenge, czy jakieś gry albo coś?
Czyli mamy patelnię na jutro, żeby Państwo wiedzieli.
Bo ja już nie wiem, co mam nagrywać. Naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem, co mam nagrywać.
To proszę.
Tak wyglądają klatki, gdzie są patelnie. Syf.
Mój face.
Syf, a ja cały syf się lepię.
Wbijajcie też na face'a mojego. Mojego. Wyszukajcie sobie Kuba Cabaj. To nie jest moje imię, ani nazwisko, co nie? No. No i wiecie. O.
Jak jest jedna osoba i chodzi codziennie po dziesięć godzin, to nie da rady.
Kurczę, hardkorowe rzeczy robią u mnie w pokoju. Kurczę, skaczę po łóżkach, równacze.
Nie da rady. Dopiero teraz to
Eee,
A tak to jestem sama.
nie wiem, co mam nagrywać, kurde.
Czemu ty
Nie wiem. Chusteczko głupia.
Widziałeś ten syf?
O fuck. Achievement! Achievement!
Nie?
I jeszcze polskie...
Przepraszam.
Jeszcze polskiego...
Ja bardzo was poproszę, bo chyba nie wiecie, gdzie pracuję.
Polsk, ping, polskiego pingwina, tak.
Przepraszam, mogę wziąć jeszcze raz rękawiczki białe? To jest czyste, tak?
Pisze się pingwin polski.
Proszę, czyste. Może pójdziecie do gaśnicy?
Eee, no i nie wiem.
Czysta?
Też wbijajcie na Skype'a.
Czy powinno być jedzenie podawane w takich warunkach? Ja bardzo proszę, żebyś wziął drabinę i yy, zobaczył tą srebrną rurę.
Nazywam się y, youtuber Ma- Matrix T V. I może z wami byśmy, byśmy sobie pogadali, albo byśmy pograli w Minecrafta, albo coś.
No i proszę teraz Czysto?
Ze śmiercionosnym będę chyba jakiś robił challenge.
Mogłoby być? Czy jest brudne?
A nie, sorry. Ze Skyem. Ze Skyem, tak, ze Skyem T V.
No albo jest brudne, albo czysto, nie ma. To jaka jest kuchnia?
Będę robił challenge.
Dziękuję.
I z Mateuszem Postrzygaczem albo Millerem. Yy, też subskrybujcie ich kanały, dawajcie lajki, ale oczywiście też mi dawajcie lajki, suby, yy, komentarze, piszcie, co ja mam robić, co mogę, co mogę, co mogę, nie?
To przerażające spotkanie. Wiedza właścicieli jest zerowa na każdy temat. Personelu również. Straszny brud, straszny smród, syf.
Yy, I,
Naprawdę, aż żal, że taki lokal jest tak źle potraktowany.
i pozdrawiam polskiego nietoperza, tak, polskiego nietoperza, Mateusza Postrzygacza, tak, Sky T
Ja takiego brudu dawno nie widziałam, po prostu.
Zmęczeni wrzutami w stare Marta Gessler umawia się z zespołem odwiedzać łańcuckiego
V pozdrawiam też. I oczywiście mnie pozdrawiam. Ja was też pozdrawiam.
Świadomość dobrego produktu jest podstawą do tworzenia dobrej restauracji.
Co oglądacie? Co wy oglądacie? Pozdrawiam was.
To sukces.
No i yy,
Restauratorami nie lada wyzwanie. Będą musieli, uwaga, jeść.
dodam. A co tu jeszcze powiedzieć?
Możecie się Państwo przyjrzeć tych mm, wszystkim produktom. Ja będę prosiła tak, żeby ten pan temu panu zasłonił oczy.
No cześć. No,
Tak, żeby pan zasłonił oczy.
na razie. Puu.